Siemaneczko, z tej strony Paweł. Mówiłem, że wrzucę i wrzucę. Będę grał w Jailbreaka. Będę policjantami. No i gramy. Będę policjantem, bo lubię być. Lubię podkładać gąsienicę pod nogi. Że jak auto przejedzie, do pękną mu opony. Był u mnie Mikołaj, przyniósł mi słuchawki i myszkę. No. To się długo ładuje. Może wyjdę, pójdę na inny serwer. Bo wiecie, mój znajomy gra jakieś auta to a ja lubię Jailbreak. Widzicie, tu jest napis Jailbreak. Tu też. Połowa Jailbreaka, tu połowa Jailbreaka, tutaj. Grałem kiedyś w Jailbreaka. A to dawno, to już zacząłem gdzieś grać, mam dopiero chyba 18 tysięcy, 17, malutko mam, bo dopiero byłem i zarabiam. Już nagrywam 2 minuty i 25 sekund. Czegoś nie chce mi dołączyć. O, już jest.
Gram troszkę ściszymy. O. Weźmiemy sobie strój. Czapki nie trzeba, bo czapce jest trochę źle, wiecie. Mamy helikopter, bo zawsze mi się tak respi, że nie mogę go wziąć, bo zawsze mam właśnie to. No, rzuciłem mu bombę, widzicie. Jak nie umie grać, no to wiecie. Dobra, nie będziemy rzucać, nie będziemy tracić. Właśnie tutaj jest takie auto, widzicie? Chciałbym sobie kupić, ale mam dopiero, wiecie ile pieniędzy? 18 888. Równiutko mam. Lecimy właśnie do miasta, bo coś mi się... Helikopter. O, tu leci złodziej, widzicie? Strasznie dużo złodziei tu jest, wiecie. Lecimy do tamtego komisariatu. Wylądujemy na lotnisko. Znaczy nie na lotnisko, tylko na boisko. Się rymuje trochę. Oj, zabili mnie, trzeba się wracać, trzeba się wracać. Szybciutko. Nie tędy. O, zrespił się. Że mam dzisiaj takiego farta, że mi się respi. Szybko lecimy tam. Widzicie, gdzieś ten samolot leci.
Może go pośledzimy. Dobra, lecimy. O, tam są mój helikopter, ten stary. Wylądujemy o tutaj. Tu sobie wylądujemy. Tu się chyba przymalowuje helikoptery. Tak słyszałem. Chyba. Nie tutaj, gdzieś indziej, wiecie. O tam, o to, tam, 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 tam. Tutaj o się przemalowuje helikoptery. O tu. Przemalowałem na czarno-biały, bo tak lubię taki kolor. Jak jest. No kończymy na koniec tego odcinka. Siema.